Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnej kartkówce z duchu z Phasmophobii. Oczywiście zaczynamy od tego, na co najbardziej chyba czekacie, czyli od odpowiedzi na ostatni odcinek. Jaki duch trafił nam się w ostatnim odcinku? Zobaczmy sami. Rajczu, oczywiście, to był Rajczu. Specjalnie włączałem i wyłączałem wam latarkę, żebyście mieli porównanie, jak jest szybki podczas gdy jest obok niego elektroniczny sprzęt i kiedy nie. Przy drugim huncie dodatkowo położyłem latarkę na stole obok. Miałem nadzieję, że on aż tak jej nie wyczuje, ale jednak podczas całego hunta wokół tej wyspy w kuchni był turbo szybki, dlatego musiałem uciekać do garażu. Także Rajczu, gratuluję tym, którym się udało. Tak więc jak widzieliście, to był Rajczu. Było to dosyć oczywiste. Mam nadzieję, że wszyscy tak obstawiali. A teraz przejdźmy do tego, co tygryski lubią jeszcze bardziej, czyli do kolejnej kartkówki, do kolejnego testu z duchów Phasmophobii. Łapki w górę, komentarze, opis. Nie będę się powtarzał co odcinek. Zapraszam Was serdecznie. Lecimy z tematem. Dobra. Cyk, pyk, pyk. Zobaczmy, kogo mamy. N. Trafiam dużo kobiet tutaj ostatnio. Ostatnio była babcia, więc nie było tak źle. Co my tu mamy? Ucieczka, kadzidło i zdarzenie paranormalne. Zobaczymy, czy N będzie współpracować, czy nie będzie współpracować. Go, go, go. Raz, dwa, aj. Excuse me? No ja nie wiem. <laughs> Ja nie wiem, ja się nie znam. <laughs> Ja się nie znam, ale coś tu jest nie tak. Coś tu jest zdecydowanie nie tak.
Drugie podejście. Co tym razem się wydarzy? Kadzidłem go mamy jeszcze odpędzić. No to go odpędzimy. Pstryk jakiś poszedł, prawda? Poszedł gdzieś pstryk. To tylko tak wam pokażę, że poszedł pstryk. O, kość. Może jeszcze trzeci. Dla niezdecydowanych tak zwanych. Zobaczymy, czy przyspiesza w line of sight. Jeśli chcecie, w sumie nie wiem. Ale zróbmy to. <clears throat> I tak muszę ją kadzidłem, zapomniałem znowu. Pędzić kadzidłem. To zrobimy test. Czy przyspiesza, czy nie przyspiesza? Ja nie wiem. Ja sobie tylko tu postoję, poczekamy na panią szanowną. Albo zrobimy to inaczej. Zrobimy to w kuchni. Pogonimy się z nią wokół stołu. Rzuca tam coś dużo. Oj, oj, oj. No good. Smudge stick. Wychodzę. Wychodzę. Dobrze. Czas decyzji. Czas decyzji. Mam nadzieję, że wy już wiecie, że wy już napisaliście. Ja zrobię to teraz, oczywiście. Nawet dwa obiektywy zrobione.
No i tyle. Odpowiedź oczywiście. W kolejnym odcinku przejdźmy do podsumowania. Także moi drodzy, odpowiedź już jutro o 20. Kolejny odcinek też już jutro o 20. Dajcie znać w komentarzu, co to za duch, co sądzicie, jaki to mógł być duch. Czy przyspieszał, czy nie przyspieszał, co robił, czego nie robił, jaki to ability miał, jakiego nie miał. Jestem ciekaw waszych komentarzy. Oczywiście łapki w górę mile widziane, jak zawsze, no bo YouTube z tego też coś tam bierze, także każda łapka to jest dla mnie też taka fajna wiadomość, że wam się podoba ten materiał. No i jak zwykle w opisie macie Discorda i Twitcha. Zapraszam serdecznie, do usłyszenia. Wszystkiego dobrego, miłego wieczoru.